Podstawa ostrosłupa jest prostokąt o polu 96 cm2. Stosunek długości boków tego prostokąta wynosi 2 do 3. Krawędzie boczne ostrosłupa są nachylone do płaszczyzny podstawy pod kątem 60 stopni. Oblicz pole powierzchni całkowitej tej bryły. Zacznijmy od przygotowania rysunku pomocniczego. Otóż ostrosłup, który ma prostokąt w podstawie. No to rysujemy sobie prostokąt. Niestety, żeby ująć perspektywę, tak jak rysujemy, to ten prostokąt musi być lekko kopnięty, czyli jest równoległobokiem tutaj. Oczywiście w praktyce tutaj mamy kąt prosty, niestety na rysunku nie możemy zrobić kąta prostego. Prowadzimy sobie wysokość i tutaj będą krawędzie boczne. Jedna krawędź boczna, druga krawędź boczna, trzecia krawędź boczna i czwarta krawędź boczna. Co wiemy? Wiemy, że stosunek długości boków tego prostokąta wynosi 2 do 3. Czyli tutaj mamy jakieś 2x, tutaj mamy jakieś 3x. 2 do 3. No i wiemy, że pole podstawy jest równe 96, czyli pole tego prostokąta to jest 96. Czyli piszemy sobie pole, a jak się liczy pole prostokąta? To jest A razy B, czyli u nas to jest 2x razy 3x daje nam 96. 2 razy 3 to jest 6, x razy x to jest x kwadrat, czyli 6x kwadrat to jest 96, dzielimy sobie przez 6, x kwadrat to jest 16. X kwadrat to jest 16. Jaka liczba do kwadratu daje 16? No taką liczbą jest 4 lub minus 4, no ale długość boku nie może być ujemny, bok nie może być ujemny, także x to 4. Zatem zobaczcie, długość krótszego boku to jest 2 razy 4, czyli 8. Długość dłuższego boku to jest 3 razy 4, czyli 12. Mamy zatem wymiary prostokąta 8 na 12. Co dalej? Potrzebujemy pola powierzchni całkowitej. Co to jest pole powierzchni całkowitej? PC, pole całkowite, to jest pole podstawy plus pole boczne, prawda? Podstawę mamy, bo to jest 96. Potrzebujemy pola bocznego, czyli pól tych trójkątów po bokach. Jak policzyć pola poszczególnych trójkątów? Na pierwszy rzut oka zobaczmy, co wiemy. Wiemy też, że kąt nachylenia krawędzi bocznej to jest 60 stopni. Czyli tutaj mamy 60 stopni, po drugiej tutaj stronie będziemy mieli 60 stopni. Wszystkie te kąty nachylenia krawędzi bocznych mają po 60 stopni. 60, 60 i u góry też będzie 60. Czyli zobaczcie, tutaj powstaje taki trójkąt równoboczny. Wprowadźmy może jeszcze oznaczenia. Podstawa będzie miała oznaczenia A, B, C, D. Tutaj damy sobie u góry jakieś S, a tutaj będzie punkt spodek wysokości, może nazwijmy go W. Dzięki oznaczeniu będzie łatwiej mi opowiadać o tym rysunku. No dobra, zobaczmy, czyli trójkąt ACS to jest trójkąt równoboczny, bo tutaj jest kąt nachylenia krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy 60 stopni, tutaj też jest 60 stopni, zatem u góry też musi być 60 stopni, suma kątów w trójkącie 180. Mamy trójkąt równoboczny, co to znaczy, że wszystkie boki są tej samej długości, czyli odcinek AC Jest taki sam jak odcinek SC i jest taki sam jak odcinek AS. Mają tę samą długość. No to co możemy zrobić? Zacznijmy od policzenia odcinka AC. Jaką długość ma odcinek AC? Policzymy go z Pitagorasa. Oznaczmy sobie AC przez chwilę, że to jest jakieś x już było, niech to będzie y. No to liczymy, że AB kwadrat plus BC kwadrat daje nam AC kwadrat. Może zapiszę to na literkach, czyli AB do kwadratu dodać BC do kwadratu daje nam AC do kwadratu. Ok. AB. AB jako ma długość 12. 12 kwadrat plus BC. BC to jest tyle samo co tutaj AD, czyli 8 do kwadratu. Daje nam AC do kwadratu, czyli to będzie nasz y kwadrat. Albo może być małe a, jak tam wolimy, niech to może będzie nawet i małe a. To będzie nasze małe a kwadrat. 12 do kwadratu 144, dodać 8 do kwadratu to jest 64, daje nam a kwadrat. 144 plus 64 to jest 208 i to jest a kwadrat, czyli a to jest pierwiastek z 208. Rozłóżmy na czynniki 208. Zobaczmy, to się dzieli na 2, to jest 104, to się dzieli na 2, to jest 52, to się dzieli na 2, to jest 26, na 2 to jest 13, no i 13 jest liczbą pierwszą, także już się na nic nie dzieli, oprócz, no na samą siebie się dzieli, czyli zostaje 1. Mamy tak, tutaj dwie dwójki, tutaj dwie dwójki, czyli pierwiastek z 208 to jest 2 razy 2, czyli 4 pierwiastki z 13. Nasze a to są 4 pierwiastki z 13, czyli przekątna podstawy to są 4 pierwiastki z 13 i każda z krawędzi bocznych to też są 4 pierwiastki z 13. No i co teraz możemy zrobić? Weźmy sobie na przykład taki trójkąt BCS. Taki trójkąt BCS. Powiedzmy mniej więcej tak. To będzie B, to będzie C, tu będzie S. Odcinek BC ma długość 8. Odcinek CS to są 4 pierwiastki z 13. 4 pierwiastki z 13. Ale zobaczmy, że ta krawędź BS też jest taka sama, to też są 4 pierwiastki z 13. No i mamy trzy boki, no trzeba by policzyć pole tego trójkąta. Jest na to kilka sposobów. Można ze wzoru Herona policzyć, jak się ma długości trzech boków, można policzyć pole. Można sobie zrobić taki tutaj myk. Kąt prosty zaznaczamy. W trójkącie równoramiennym wysokość trójkąta dzieli podstawę na dwie równe części, czyli tutaj mamy 4 i tutaj mamy 4. Z Pitagorasa policzmy sobie małe h. Małego h jeszcze dzisiaj nie używałem, także niech tutaj będzie małe h. No to liczymy z Pitagorasa. 4 kwadrat plus małe h do kwadratu daje nam te 4 pierwiastki z 13 do kwadratu. Zobaczmy, ile to będzie. 4 kwadrat to jest 16 plus h kwadrat daje nam 4 do kwadratu 16, 16 razy 13 to będzie 208. To już było przed chwilą liczone. Przerzucam 16 na drugą stronę, czyli małe h kwadrat to jest 208 odjąć 16, czyli 192. Czyli zwykłe h to jest pierwiastek ze 192. Możemy znowu 192 rozłożyć na czynniki. Na 2 to będziemy mieli 96, na 2 to będziemy mieli 48, na 2 to będzie 24, na 2 to będzie 12, na 2 to będzie 6, na 2 to będzie 3, na 3 to będzie 1. Zobaczmy, czyli tak na dobrą sprawę, to jest 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2. Ile jest tych dwójek? To jest 6 dwójek, czyli to jest 64 razy 3, czyli pierwiastek ze 192 to jest pierwiastek z 64 razy 3, potem mamy tyle dwójek, czyli to można zapisać jako 8 pierwiastków z 3. 8 pierwiastków z 3 to jest nasza wysokość. Skoro mam wysokość równą 8 pierwiastków z 3, no to pole takiego trójkąta BCS jest już nam znane. Pole tego trójkąta to jest podstawa, czyli 8 razy wysokość, czyli 8 pierwiastków z 3, podzielić na 2. 8 razy 8, 64 pierwiastki z 3 na 2, czyli 32 pierwiastki z 3. Mamy pole jednej ściany bocznej. Zobaczmy, że ściana ASD jest taka sama. To jest identyczna ściana, to jest ściana przystająca. W podstawie ma 8 i ma dwie krawędzie boczne tej samej długości, 4 pierwiastki z 13, 4 pierwiastki z 13. Co nam jeszcze pozostało? Pozostało nam policzyć większą ścianę, ścianę ABS. Ścianę ABS, to sobie ją tutaj może narysuję. ABS, jak w samochodzie. ABS. Krawędź boczna, no to znowu jest tej samej długości, czyli 4 pierwiastki z 13, 4 pierwiastki z 13, 4 pierwiastki z 13. Podstawa ma długość 12. Znowu prowadzimy sobie wysokość H. To jest inne H, to niech będzie H2. I znowu z Pitagorasa sobie policzymy H2 do kwadratu plus 6 do kwadratu, bo to jest połowa boku, daje nam 4 pierwiastki z 13 do kwadratu. Czyli piszemy sobie H2 kwadrat plus 6 kwadrat daje nam 4 pierwiastki z 13 do kwadratu. H2 kwadrat zostawiamy, dodać 36 daje nam, tu też liczyliśmy, to było dzisiaj 208. 36 na drugą stronę, czyli H2 kwadrat to się równa 208, odjąć 36 to jest chyba 172. 172.
Czyli H2 to jest pierwiastek ze 172. No i ponownie rozłożymy 172 na czynniki. Znaczy ponownie rozkładamy na czynniki liczbę 172 na 2 to jest 86, na 2 to jest 43, a 43 już chyba się na nic nie dzieli, czyli dzielimy przez 43, wychodzi 1. Czyli pierwiastek ze 172 to są dwa pierwiastki z 43. Mamy zatem wysokość trójkąta, mamy podstawę tego trójkąta, pole naszego trójkąta drugiego, pole drugiego trójkąta, w zasadzie lepiej trójkąta drugiego, tak to zapisać. To będzie podstawa, czyli 12 razy wysokość, czyli nasze H2, czyli pierwiastek z dwa pierwiastki z 43, podzielić na 2. Dwójeczki skracamy, czyli mamy 12 pierwiastków z 43. Zatem pole całkowite, już możemy sobie pole całkowite policzyć. Zobaczmy, pole tego mniejszego trójkąta to było 32 pierwiastki z 3, pole tego większego trójkąta to będzie 12 razy pierwiastek z 43. Zatem jakie będzie pole całkowite? No to pole całkowite, tak jak mówiliśmy, to jest pole podstawy, czyli tam mieliśmy 96 cm2. Dodać 2 razy pole pierwszego trójkąta, czyli 2 razy 32 pierwiastki z 3, dodać 2 razy pole tego drugiego trójkąta, czyli 2 razy 12 pierwiastków z 43. W sumie mamy 96, dodać, tutaj sobie wyłączmy, no a może tak zostawić, po prostu wyłączmy sobie, nie da się wyłączyć tego, możemy tak to zostawić, ewentualnie wyłączyć 8, 8 chyba się da przed nawias. 8, tutaj będzie 8 pierwiastków z 3, tutaj będzie 2 razy 24, czyli dodać 3 pierwiastki z 43. I to jest odpowiedź do zadania. Pole całkowite to jest 96, dodać 8, w nawiasie 8 pierwiastków z 3 plus 3 pierwiastki z 43, czego centymetrów kwadratowych, bo takie były nasze jednostki.